Camp, ein, no one, no two, no three.
Jakiś urasem wbił do nas.
Napisał jeden, dwa, trzy.
Jakiś random wbił do nas, a hasło jest jeden, dwa, trzy.
Piękne hasło.
Michał, mów coś, bo cię nie słychać.
Kurwam w dupę.
Co to jest rak? E. Ej, bo ja <laughs> jestem...
Ci rakiem? Chodź do nas, jesteśmy przy aucie.
To mam... Ale... O, słyszę jakiś dźwięk. Siema.
A!
Ej, ty jesteś re...
On jest rakiem.
Co?
Ej, wychodź do lobby.
Złapać się?
Proszę oszczędź mnie.
<laughs>
Nie chodź we mnie! Chodź tu.
Kurde, jaki skok, co jest? O, wygrałem.
Wy, wy...
Łatwo. Ktoś chyba bierze od nas przykład.
To...
Kurna, przewidziałeś mój plan, dobry jesteś.
Michał, mów coś.
Pal gumę, śmieciu.
Daj ready.
Ale czemu ty jesteś taki agresywny?
Chcę tylko przypomnieć, jak ty jesteś toxic.
Ja nie jestem w ogóle toksik, ja go tylko zjadłem.
Idziemy w lewo.
Bo kurna użyłem, już kliknąłem dwa razy B.
Czemu on uciekł?
Camp, ein, no one, no two, no three.
Kur... Żadnego ostrzeżenia, po prostu w ciebie tak wlatuje.
Ja tylko czytałem znak. Rej, rej, rej.
Cii.
Mam koło.
Dobra, gdzie ty poszedłeś? Na dół, na dół, szybko na dół, chodź, chodź, chodź. Co jest? Co jest?
Chodź tu, tu jest koło drugie.
Co jest?
Rej. Ten.
<laughs> Ten i przyszedł. Ej, ty pułapkę mam. Dawaj, wołamy go. Chodź tu, śmieciu, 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 śmieciu.
No i ci przyjdzie z drugiej strony.
Ej! Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. No co jest z tym śmieciem? Chodź tu. O, <laughs> jak to wszedł? Dobra, złapał się, mamy go! Ej, co się stało? Czemu jest jakaś burza? Ej, bo on go zjadł! Ej, mam cały czas głod na fulla, co jest?
Ej, twoja Pójdzie.
Co jest? Może przez to, że go w pułapkę złapałeś, bo też się zdenerwował.
Może.
Jak mam w to grać, kiedy cały czas mam głos na czerwono, raz mnie atakuje i potem jeszcze raz bija do mnie od razu.
<laughs> Dokładnie. Żegnaj się z widzami ładnie.
J T.